Dzisiaj jest szczególny dzień, ponieważ to właśnie dziś czarny zmierzy się z różowym, a różowy z czarnym. O tak, to będzie potężna bitwa. A my będziemy się tylko przyglądać. Zaczynamy! Zajmujcie miejsca! Dobra, chwileczkę. A co my tutaj mamy za smakowitości? Oczywiście chodzi o burgery. Emma nie zamierza czekać ani minuty dłużej. To jest takie pyszne! A w niej przebudził się zwierzęcy apetyt. Jedyne, czego brakuje, to ketchup. I podczas gdy dobra Lily próbowała pomóc swojej przyjaciółce, Emma wymyśliła żart. A gdyby tak zamiast sera włożyć ręcznik? Ha, wygląda na to, że za chwilę będzie niezła jazda. Mam cię! Nasza przyjaciółka w różowym tego nie przewidziała i teraz z jej burgera zostały tylko resztki. A tak, trzeba mieć się na baczności. Lizak? Nieźle, ale jakoś mało. Ale za to czarna zawodniczka ma prawdziwy skarb. Po prostu to, czego potrzebują wszyscy miłośnicy słodyczy. No okej. Emma nie chce się podzielić. Ale Lili nie ma wcale zamiaru jej więcej namawiać. Zje swojego lizaka i będzie zadowolona. Mały, ale i tak pyszny. Więc nie ma co zadzierać nosa, Emma. Ciekawe, czy Emma ma w sobie choć odrobinę tego czegoś. Jednak chyba niekoniecznie. Czy ona będzie jadła tego lizaka przez 2 godziny? Nic ciekawego. Emma chce pokazać, że nie jest taką nudziarą. Wpadła na rewelacyjny pomysł. Wow, to wygląda naprawdę innowacyjnie. Chociaż zaraz. Co to za zapach? Ups! Czy język nadal jest na swoim miejscu? To na pewno boli. Trzeba ją ratować. Wiadro wody i język wróci do normalnej temperatury. Wygląda na to, że czasami prędkość to wcale nic dobrego. Czekaj. Nie zamawiałyśmy kaktusa. Przecież to nawet nie jest jedzenie. Tak na marginesie jest strasznie kłujący. Bez kolejnego triku się z pewnością nie obejdzie. Jak dobrze, że Emma jest taka pomysłowa. No, bez igieł wygląda jak coś jadalnego. Prawdopodobnie.
Uuu, okropne paskudztwo mimo wszystko. Lili znalazła ciekawszy sposób. O, wydaje się, że nawet jej to smakuje. Lecimy dalej. Guma do żucia to nie jakiś tam kaktus. To coś, co wszyscy kochają. Dziewczyny są zachwycone. Emma od razu otwiera pudełko. I dobrze, nie ma co przeciągać. Do dzieła! Wow, tylko spójrzcie na ten balon. To naprawdę coś. Ale Lili nie może tego tak po prostu zignorować. Bum! I po balonie. Emma wygląda teraz jak potwór. Ciekawe, co wymyśli z gumą Lili. Mniam, guma truskawkowa jest taka dobra. Emma nie może wybaczyć historii z balonem. Obmyśla więc chytry plan. Podczas gdy Lili z zapałem żuje gumę, Emma czeka, żeby zobaczyć, jak zakończy się ta runda. Oho! Nawet nie spodziewała się takiego finału. Szczęśliwego lotu! Smok, smok, smok. Ach, co za usteczka. Teraz w modzie są większe usta. A co powiesz na te? A te dodatkowo są jeszcze i przepyszne. Po prostu nie można się oderwać. Wow! I mają w środku coś, co wygląda jak syrop i chyba jest bardzo smaczny. Smaczny? Mało powiedziane. To jest jakiś kosmos. Ech, niestety miłość do słodyczy ma swoje konsekwencje. Teraz to nie Emma, tylko jakiś zabawny chłopak. To chyba wąsy we francuskim stylu, co? Lili pęka ze śmiechu, a Emma nie ma zamiaru tego tak zostawić. Dlatego z wściekłością rozrywa różową galaretkę, żeby nie tylko ona wyglądała głupio i śmiesznie. Teraz Lili jest cała w klejącym syropie, a Emma jest zadowolona ze swojej zemsty. Ciasteczka to zawsze bardzo dobra rzecz. Wyglądają apetycznie. Są przepyszne. Lili je uwielbia. Może ich zjeść nawet 100. Oczywiście trzeba jakoś urozmaicić tę zabawę. Emma połknęła haczyk. Oj, zamykanie oczu nie jest zalecane w tym wyzwaniu.
Uff, Lili prawie została złapana na gorącym uczynku. Emma je ciastka z pieprzem i nic? Żadnej reakcji? Stop! Chyba pieprz zaczął działać. Myślę, że nie warto się obrażać. Wyszedł naprawdę zabawny żart. Wow, to coś niezwykłego. Zobaczmy, co to takiego. Okej, wygląda jak galaretka. Ale czy nią jest? Emma postanawia więc sprawdzić, co jest w paczce. Wygląda na to, że to będzie coś niesamowitego. To gigantycznych rozmiarów strzelający karmel. Dobra, trzeba zrobić taką roladę i po prostu się w nią wgryźć. Super! To są mega eksplozje! To jest takie dobre i zabawne. Lili chce zrobić to samo, co przyjaciółka. Tylko że Emma nie chce, by wszystko poszło zbyt gładko. Troszkę się rozsypało. Jaka szkoda. Lili, raczej nie powinnaś być taka zachłanna. Stój! Zaraz pękniesz! Bum! Dobrze, że policzki są nadal na swoim miejscu. Uf, poszczęściło się. Emma, żart wyszedł trochę bokiem, więc myśl następnym razem, okej? Dobrze, kontynuujemy. Mamy tu coś ciekawego. To dopiero butelki. Niemowlęta o takich na pewno marzą, ale dostaną je nasze zawodniczki. Ale picie ze smoczka no nie jest zbyt wygodne. Wow, Lili nie może więcej znieść tego naśmiewania się, więc po prostu chwyciła butelkę i urządziła Emmie prawdziwy prysznic. Niech trochę ochłonie. A tu mamy kolę w dwóch kolorach. Różowa to zdecydowanie nowość. Ale zamiast różowej, Lili z jakiegoś powodu ma ochotę na najzwyklejszą kolę. I znowu Emma jest cała mokra. Ma tego dosyć. Może Lili też powinna się dowiedzieć, co to za uczucie. No, tak dla równowagi.
Lubisz challenge? Spodobało Ci się wideo? Podziel się nim z przyjaciółmi, naciśnij łapkę w górę, zostaw komentarz. I papa, do zobaczenia!